Wiesz, Asiu, jak ludzie pytają, co robimy, to najtrudniej jest mi wytłumaczyć, że to, co nazywamy ceremonią, to nie jest żaden tam sztywny obrzęd. Dla mnie to jest po prostu świadome stworzenie przestrzeni.
Dokładnie. Nie chodzi o nas, nie o to, jak perfekcyjnie poprowadzimy rytuał, tylko o to, co się dzieje, kiedy opadają maski. My po prostu trzymamy bezpieczne pole.
A ceremonialne kakao to tylko takie narzędzie. Ono otwiera drzwi, a my chcemy, żeby ci, którzy przez nie przechodzą, czuli się w pełni sobą i przestali się bać, bo o to w tym chodzi.
Pamiętam, jak na ostatniej ceremonii przyszła dziewczyna i była taka bardzo spięta. A potem zobaczyła, że jedni się śmieją, inni płaczą i w końcu sama się rozkleiła. To jest ten moment, kiedy się jednoczymy.
To jest dla mnie klucz. Podczas ceremonii powstają prawdziwe więzi, bo nikt do nas nie przychodzi na spotkanie biznesowe. Jesteśmy tam wszyscy w tym samym celu, żeby poczuć się ludzko, nie ma lepszych i gorszych.
No i dlatego tak ważna jest autentyczność. Zostawiasz wszystkie swoje role za drzwiami. Jesteś sobą, z tym, co masz w środku. I to jest to, co ludzie zabierają, wychodząc od nas. Poczucie, że są okej tacy, jacy są.
A propos ruchu. Myślisz, że ludzie boją się go najbardziej, bo myślą, że muszą tańczyć jak profesjonaliści?
Myślę, że tak. A my przecież zawsze powtarzamy, to nie jest taniec, to jest po prostu takie hej, ciało, co chcesz zrobić? Jeśli chce się cząść, trzęsiesz się, jeśli chce się położyć, kładziesz się. To jest po prostu uwalnianie emocji przez ruch.
Właśnie, to nie jest terapia ruchowa, tylko wspomaganie procesu. Ciało przechowuje wszystkie nasze historie, a my chcemy, żeby one mogły się z niego wydostać bezpiecznie. Taniec intuicyjny to po prostu narzędzie do przetworzenia tego na poziomie fizycznym.
Dokładnie tak. Karola, a w ogóle to mało mówimy o tych naszych misach i gongach. Wiesz, to jest coś, co mnie zawsze fascynuje. Ludzie są tak przyzwyczajeni do hałasu, że jak położą się i wejdą w te wibracje...
No, dźwięk działa na zupełnie innym poziomie. Kakao otwiera przestrzeń serca, ruch uwalnia ciało, a wibracje mis i gongów docierają tam, gdzie słowa i myśli już nie. One po prostu wyłączają ten wewnętrzny, gadający radioodbiornik.
Właśnie, dla mnie to jest taki dźwiękowy masaż. Wiesz, jak wibruje ci to na poziomie komórkowym. To nie jest tylko ładna muzyka. To jest faktycznie fizyczne wyciszenie i reset dla całego układu nerwowego, żeby móc po prostu poczuć ten spokój.
I to jest coś, co uwielbiam.
A co byś powiedziała komuś, kto słyszy o tym pierwszy raz i się waha?
Powiedziałabym, że jeśli szuka miejsca, gdzie może naładować się miłością, i to tą do siebie, co jest najtrudniejsze, i poczuć prawdziwą bliskość z innymi, to niech dołączy. Gwarantujemy, że warto, bo nikt nikogo nie będzie oceniał.
Ja bym jeszcze dodała, żeby przyjść po to, żeby zobaczyć, ile mocy i klarowności ma się w głowie po takim jednym spotkaniu. To nie jest jednorazowy magiczny pstryczek. To jest doświadczenie, które napędza, napędza na naprawdę długi czas.